Markowi Aureliuszowi, stoickiemu filozofowi, który raz powiedział, że życie kształtuje się poprzez nasze myśli. Ten pomysł stanowi podstawę naszego wideo, gdzie omówimy jedenaście istotnych rzeczy, aby spokojnie wyjść ze swojego życia. Nasza propozycja polega na zrozumieniu i kontrolowaniu naszego świata wewnętrznego, aktywnie się przekształcając. To nie tylko pasywne doświadczenie obserwacji. Zapraszamy do udziału, dzieląc się swoimi perspektywami na każdy omawiany temat. Ta podróż obiecuje nie tylko wiedzę, ale także szansę na głęboką autorefleksję i transformację. Zaczynamy! Temat jeden. Radzenie sobie z osobami, które sprawiają ból. Gdy ktoś bliski rani cię, nie ma potrzeby robić dramatu czy prowadzić długiej, wyjaśniającej rozmowy. Najlepszą strategią jest iść naprzód, nie szukać zemsty ani żądać przeprosin. Istota tkwi w chronieniu spokoju wewnętrznego. Jeśli ta osoba wraca szukając pomocy, pamiętaj, że proste nie jest wystarczające. Nie ma obowiązku pomagać temu, kto złamał zaufanie. Wybór unikania zamieszania i dyskretnego tworzenia dystansu często okazuje się być najmądrzejszym działaniem. Pozwól, by czas ujawnił konsekwencje działań. Skoncentruj się na swoim własnym dobrobycie i pozwól obu stronom rosnąć. Radzenie sobie z tymi, którzy sprawiają ból, nie wymaga burzliwej konfrontacji, lecz spokojnego i stanowczego podejścia. Nie trzeba ulegać uczuciu urazy, ani żądać usprawiedliwień. Mądrość polega na chronieniu swojego spokoju, nawet jeśli oznacza to oddalenie się od tych, którzy złamali twoje zaufanie. Odmówienie pomocy, gdy ktoś ją prosi, jest aktem autoprezerwacji, a nie obowiązkiem. Unikanie dramatu i dyskretne tworzenie dystansu często okazuje się być najmądrzejszym rozwiązaniem. Pozwól, by czas ujawnił konsekwencje. Skup się na swojej własnej opiece i obserwuj, jak obie strony rosną. W sytuacjach, gdy zaufanie zostaje złamane przez bliską osobę, odpowiedź nie musi być dramatem. Wybór kontynuowania bez szukania zemsty ani domagania się przeprosin jest najbardziej inteligentną strategią. Chodzi o zachowanie swojego wewnętrznego spokoju. Jeśli osoba wraca, szukając pomocy, pamiętaj, że wystarczy proste nie. Nie jesteś zobowiązany pomagać temu, kto zdradził zaufanie. Wybór uniknięcia zamieszania i dyskretnego utrzymania dystansu często okazuje się najbardziej rozsądną decyzją. Pozwól, aby czas ujawnił konsekwencje działań, skup się na własnym samopoczuciu i obserwuj wzajemny rozwój.
Kwestia druga. Porzucanie niepotrzebnych celów. W naszej podróży przez życie musimy podejmować kluczowe decyzje. Rozpoznanie, kiedy pewne cele już nie służą naszemu celowi, jest kluczowe. Chodzi tu nie tylko o normalność, ale o zdrową potrzebę. Koncentracja na tym, co naprawdę się liczy, powinna jednak odbywać się dyskretnie. Unikanie dzielenia się każdym krokiem czy decyzją jest kluczem do zachowania swojej strategii i intencji, trzymając je zgodnie z fundamentalnymi wartościami. Ten podejście upraszcza Twoją drogę, zachowując integralność Twojej osobistej podróży. W wielkiej podróży życia podejmujemy kluczowe decyzje, które kształtują naszą drogę. Rozpoznanie, kiedy pewne cele już nie służą naszemu celowi, jest kluczowe. Porzucenie tych celów nie tylko staje się normalne, ale staje się koniecznością. Istota polega na skupieniu się na tym, co naprawdę się liczy, ale rób to dyskretnie. Unikanie nadmiernej częstotliwości dzielenia się każdą zmianą czy decyzją jest strategią, która ma na celu zachowanie trasy i intencji, zachowując je zgodnie z fundamentalnymi wartościami. To podejście upraszcza Twoją podróż, zachowując integralność Twojej osobistej drogi. W naszej podróży przez życie kluczowe decyzje kształtują nasze przeznaczenie. Rozpoznanie, kiedy pewne cele nie służą już naszemu celowi, jest kluczowym umiejętnością. Porzucenie tych celów nie jest tylko rzeczą normalną, ale staje się imperatywną koniecznością. Skupienie się na tym, co naprawdę ma znaczenie, wymaga subtelności. Unikanie dzielenia się każdą zmianą czy decyzją jest strategią mającą na celu zachowanie własnej ścieżki i intencji, mocno zakotwiczonych w wartościach. To podejście upraszcza Twoją drogę, zapewniając integralność Twojej osobistej podróży. Temat trzeci. Koniec relacji. Gdy nadchodzi koniec przyjaźni lub związku romantycznego, dyskrecja jest kluczowa. Zachowanie intymnych szczegółów z dala od reflektorów jest fundamentalne dla ochrony prywatności i uniknięcia zbędnych plotek. Przyswojenie i przemyślenie tych doświadczeń nie tylko szanuje prywatność obu stron, ale także ułatwia proces osobistego leczenia. Wybór niedyskutowania publicznie chroni dobrostan emocjonalny wszystkich zaangażowanych, promując szanującą i dyskretną podróż do wyzdrowienia. Gdy zmierzasz w obliczu końca przyjaźni lub romansu, kluczowe jest działanie z dyskrecją. Zachowanie dla siebie intymnych szczegółów jest istotne dla szacunku dla prywatności i uniknięcia zbędnych plotek. Przemyślenie wewnętrzne tych doświadczeń nie tylko szanuje prywatność obu stron, ale także ułatwia proces osobistego leczenia. Wybór niedyskutowania publicznie chroni dobrostan emocjonalny wszystkich zaangażowanych, zapewniając szanującą i dyskretną podróż do wyzdrowienia.
Gdy zmierzysz w obliczu końca przyjaźni lub związku romantycznego, jest ważne działanie z dyskrecją. Zachowanie intymnych szczegółów z dala od uwagi publicznej jest istotne dla zachowania prywatności i uniknięcia zbędnych plotek. Przemyślenie wewnętrzne tych doświadczeń nie tylko szanuje wzajemną prywatność, ale także pomaga w procesie osobistego zdrowienia. Wybór niedyskutowania publicznie chroni dobrostan emocjonalny wszystkich zaangażowanych, promując szanującą i dyskretną podróż do wyzdrowienia. Temat czwarty. Kontrolowanie głosu w momentach frustracji. W środku frustracji wybierz mówić łagodnie zamiast podnosić głos. Przekształcanie gniewu w działanie i frustracji w koncentrację to klucz. Zachowanie spokoju w czasie napiętych sytuacji to nie tylko kwestia zachowania godności, ale podróż ku panowaniu nad wewnętrznymi burzami. Pozostawanie niewzruszonym nie tylko ujawnia cnotę, ale okazuje się być supermocą tylko twoją. Gdy frustracja puka do drzwi, wybór mówienia spokojnie zamiast podnoszenia tonu jest kluczowy. Przemiana gniewu w działanie i frustracji w koncentrację staje się strategią do radzenia sobie z tymi momentami. Zachowanie spokoju nie jest tylko sposobem na zachowanie godności, ale podróżą ku panowaniu nad wewnętrznymi burzami. Pozostanie niewzruszonym nie tylko jest dowodem cnoty, ale ujawnia się jako supermoc wyłącznie twoja. W sytuacjach frustracji wybór delikatnej komunikacji zamiast podnoszenia głosu jest kluczowy. Przekształcanie gniewu w działanie i frustracji w koncentrację staje się kluczową strategią do radzenia sobie z tymi wyzwaniami. Zachowywanie spokoju to nie tylko kwestia zachowania godności, ale podróż ku panowaniu nad wewnętrznymi burzami. Pozostawanie niewzruszonym nie tylko ujawnia cnotę, ale okazuje się być supermocą tylko twoją. Temat pięć. Unikanie rozprzestrzeniania negatywnych opinii. Unikanie rozpowszechniania negatywnych opinii jest potężnym gestem autentyczności i empatii w świecie, często zaćmionym przez niepohamowaną krytykę. W uniwersum, gdzie słowa mogą być zarówno ranami, jak i balsamem, wybór rozpowszechniania dobroci i zrozumienia tworzy trwały wpływ. Nasza podróż rozpoczyna się od uznania potencjalnej szkodliwości negatywnych opinii. Każde słowo niesie ze sobą wagę, kształtując nie tylko percepcję innych, ale także otoczenie nas otaczające. Wybór bycia osobą, której inni ufają i szanują, niezależnie od różnic, to odważna decyzja. To nie oznacza zawsze zgody, ale wybór drogi empatii nad pogardą. Złożoność ludzkich emocji jest jak rozległy ocean. Zrozumienie tej złożoności buduje mosty nad wzburzonymi wodami niezgody.
Nasze słowa stają się deskami tego mostu, pozwalając nam żeglować przez relacje z subtelnością i sercem. Każda rozmowa, każda interakcja to okazja do budowania autentycznych połączeń, tworząc przestrzeń, w której różnice są szanowane i rozumiane. A jeśli przeczytałeś to wszystko, gratulacje. To oznacza, że jesteś zaangażowany w poszukiwanie pozytywnych zmian. Ta podróż unikania szerzenia negatywnych opinii dotyczy nie tylko poprawy relacji zewnętrznych, ale także poprawy relacji ze sobą. Wybierając słowa, które odżywiają zamiast szkodzić, pielęgnujesz żyzną glebę dla autentyczności. Zostaw komentarz, aby podzielić się swoimi przemyśleniami. Twój głos jest ważny w tej rozmowie, która ma na celu budowanie bardziej pozytywnego świata. Polub i zasubskrybuj, aby pozostać w kontakcie z treściami, które inspirują zmiany. Jesteśmy razem w tej podróży, ciągle rosnąc, ewoluując i budując przestrzeń, w której empatia i szacunek są fundamentami. Transformacja zaczyna się od każdego wybranego słowa i każdego aktu miłości praktykowanej. Kontynuujmy nieustanne budowanie świata, w którym słowa są narzędziami budowania, a nie niszczenia. Temat szósty. Rezygnując z niepotrzebnych porównań. W nieustannym etapie porównań wielu z nas tkwi w emocjonalnej pętli, która wydaje się nie mieć końca. Jest to jak szalona gonitwa, gdzie cel ciągle przesuwa się do przodu, a my, pomimo naszych starań, nigdy nie osiągamy mety. To niekończące się dążenie do wyrównania z innymi jest nie tylko wyczerpujące, ale również kradzieżą radości. Wyobraźcie sobie siebie jako biegaczy w zawodach bez jasnego zwycięzcy, tylko trudna i niekończąca się droga. Każde porównanie jest jak kolejny krok, oddalający nas od docenienia naszej własnej podróży. Za każdym razem, gdy mierzymy się z cudzym standardem, bagatelizujemy unikalne i wewnętrzne piękno naszej własnej historii. Prawda jest taka, że każdy z nas to nieopublikowana książka, pełna różnych rozdziałów i fascynujących opowieści. Porównywanie się z innymi to jak próba zestawienia różnych powieści, każda z własnym fabułą, postaciami i unikalnym zakończeniem. Zamiast czuć się wiecznie w tyle, czas świętować swoje osobliwości, błędy i zwycięstwa, niezależnie od tego, jak mogą się wydawać małe. Przyjmowanie swojej własnej podróży to wyzwanie norm, przepisywanie reguł gry według własnych warunków. Nie ma uniwersalnej mety, są tylko istotne momenty wzdłuż drogi. Pozwól sobie zanurzyć się w swojej własnej narracji, doświadczając całej gamy emocji, jaką ona oferuje, od odwagi po frustrację, od szczytu osiągnięć po dno przeciwności. Porzucenie zbędnych porównań oznacza uwolnienie się z więzienia ciągłej autooceny, Zamiast tego stajesz się nieustraszonym autorem swojej własnej historii, dyktując rozdziały z odwagą, wdzięcznością i autentycznością. Celebrowanie każdej napisanej strony, bo to kombinacja wszystkich z nich formuje unikalną i cenną narrację twojego życia. Więc przestań biec na taśmie porównań i zacznij eksplorować żyzne ziemię własnej podróży. Żyj autentycznie, celebrować swoje osobliwości i kontynuuj przepisywanie stron twojej historii z odwagą i determinacją. Sekcja siódma. Zarządzanie mediami społecznościowymi i oczekiwaniami. Media społecznościowe często malują pozornie idealną narrację życia, pełną wyjątkowych momentów i rozwoju osobistego. Jednakże kluczowe jest zrozumienie, że jest to po prostu selektywna składnica historii innych, zazwyczaj pokazująca tylko chwilę chwały. Uniknięcie pułapki niesprawiedliwych porównań i nieustającego niezadowolenia wymaga świadomego podejścia do mediów społecznościowych. Określenie konkretnych godzin na korzystanie z mediów społecznościowych jest skuteczną strategią. Przed każdą interakcją online zadaj sobie pytanie, czy jest konstruktywna, czy po prostu rozpraszająca. Ta praktyka uważności pomaga odróżnić pomiędzy istotnym uczestnictwem a bezcelowym przewijaniem. Ponadto oderwanie się na chwilę daje cenną okazję do uczestnictwa w działaniach rzeczywistego świata. Dokonując tych dostosowań w podejściu do mediów społecznościowych, tworzysz przestrzeń do doceniania unikalnej narracji swojego życia z dala od niekończących się porównań. Zamiast wpadać w pułapkę płytkich ocen, możesz skoncentrować się na doświadczeniach, które naprawdę wzbogacają twoje istnienie. Życie nie jest napisaną serią, w której wszyscy podążają za tym samym scenariuszem. Jest chaotyczne, nieprzewidywalne i niekontrolowanie rozbieżne. Przyjmując taką perspektywę, uwalniasz się od presji dostosowywania się do ustalonych wzorców. Twoja podróż pełna wzlotów i upadków, triumfów i porażek staje się świadectwem twojej wytrwałości i niepowtarzalności. Zanurz się zatem w swojej własnej narracji, pozwalając, by była to emocjonalna wizualizacja od odwagi aż po szczyt osiągnięć. Stając się autorem i głównym bohaterem własnej historii, nie tylko przepisujesz zasady, ale autentycznie żyjesz według swoich warunków. Temat osiem. Wyzwolenie się od wyszukiwania zewnętrznej walidacji. Pożegnanie się z nieustannym poszukiwaniem zewnętrznej walidacji to więcej niż zwykły wybór. To akt wolności. Wyobraź sobie opuszczając scenę, gdzie zewnętrzne oczekiwania są scenariuszem, a każdy krok jest oceniany przez publiczność.
Teraz wyobraź sobie siebie w spokojnej i spokojnej przestrzeni, gdzie jedynym ważnym głosem jest twój. Ten scenariusz symbolizuje priorytet twojego wewnętrznego ja nad oczekiwaniami zewnętrznymi. Ten zmiana paradygmatu rozpoczyna się od introspekcji, dogłębnego kwestionowania swoich motywów i zaufania swojej intuicji. Celebracja swoich zwycięstw, nauka na błędach i docenianie swoich własnych cech są istotnymi krokami w tej podróży ku autentycznej wolności. To tak jakbyś zamieniał predefiniowany scenariusz na puste kartki, gotowe do wypełnienia autentycznymi niuansami twojej własnej narracji. Uwalniając się od ciężaru zewnętrznej aprobaty, nie tylko się rozluźniasz, otwierasz tamy dla autentycznej podróży. Podróży, gdzie jesteś autorem, reżyserem i głównym bohaterem, kształtując narrację swojego życia z autentycznością i odwagą. Każdy wybór, każde osiągnięcie, a nawet każdy upadek są cennymi elementami tej wyjątkowej fabuły, która należy wyłącznie do ciebie. Więc od teraz nie tylko porzucasz nieustanne poszukiwanie zewnętrznej akceptacji. Nowo definiujesz grę według swoich własnych warunków. Jak powiedział stoicki filozof Epikur, kontroluj swoje percepcje, kieruj swoimi działaniami, akceptuj z radością to, co jest poza twoją kontrolą. Ta filozofia rezonuje głęboko z ideą skupienia się na swojej własnej podróży, zamiast ciągłego porównywania się z innymi. Więc celebrowałbyś wyjątkowość swojej podróży, gdzie ważność pochodzi nie z zewnątrz, ale z uznania i akceptacji twojego autentycznego ja. W tej podróży stajesz się architektem swojego szczęścia, definiując sukces nie przez zewnętrzne brawa, ale przez wewnętrzne ustawienie. Poszukiwanie zewnętrznej aprobaty jest zastąpione przez potężne osiągnięcie życia według swoich własnych warunków, w pełnej autentyczności swojego ja. Temat dziewięć. Stawanie w obliczu perfekcjonizmu. Rozwiązanie więzi perfekcjonizmu jest kluczową podróżą rozwoju osobistego. Chociaż podejście perfekcjonistyczne wydaje się przynosić korzyści, często pogrąża nas w morzu stresu i w stałym poczuciu nigdy nie osiągnięcia doskonałości. Prawdziwy skarb tkwi w uścisku naszych niedoskonałości, uznając, że życie jest jak dzieło sztuki, bogatsze i autentyczniejsze, gdy pozwalamy sobie na subtelności i błędy. Wyobraź sobie życie jak puste płótno, czekające na wypełnienie pociągnięciami pędzla doświadczeń i nauk. Zmieniając cel bycia doskonałym na pragnienie bycia doskonałym, uwalniasz się od więzów ciągłej autooceny. Jak regulacja ostrości aparatu, aby uchwycić piękno podróży, nawet gdy droga jest wyboista.
Praktyka samokompatybilności emerge jako cenna przeciwieństwo w tym procesie. Bycie łagodnym wobec siebie podczas wyzwań to nie tylko akt miłości własnej, ale także skuteczna strategia rozwijania bardziej zrelaksowanej i autentycznej podróży. Zrozum, że błędy to szanse do nauki, a nie nieodwracalne porażki. W sztuce życia sukces to nie nieskazitelne arcydzieło, ale samą podróż wypełnioną wzlotami i upadkami oraz niepowtarzalnym pięknem każdego zakrętu po drodze. Opuściwszy nieustanne poszukiwanie doskonałości, otwierasz się na świat możliwości, gdzie błędy są postrzegane jako szanse do wzrostu. Dlatego od teraz każde potknięcie traktuj jako cenny ślad na twoim życiowym płótnie, przyczyniając się do złożoności i autentyczności twojej historii. Zbądź się z ciężaru perfekcjonizmu, pozwól sobie docenić swoją ludzkość i unikatową podróż, którą obcierasz. Sukces w tym kontekście nie jest miejscem docelowym, ale samym podróżą pełną nauki i osobistego wzrostu. Zapraszamy do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach i subskrypcji dla dalszych pomysłów na ten temat i inne. Jesteśmy podekscytowani kontynuacją tego podróżowania w kierunku autentyczności i samowiedzy razem. Temat dziesiąty. Porzucanie nadmiernej oczekiwań. W niesamowitej odysei życia często wytyczamy swoje trasy z oczekiwaniami rywalizującymi z horyzontem. Gorąco wierzymy, że nasze marzenia i pragnienia rozwiną się jak bajki, ale rzeczywistość nie zawsze podąża za tym zaklętym scenariuszem. Oczekiwania, jak żagle napompowane wiatrem nadziei, mogą zamienić się w burzę rozczarowania i deziluzji. Porzucenie tych iluzji to jak opuszczenie fałszywego raju i stawienie czoła surowej i nagiej prawdzie. To nie jest łatwa podróż, ale jest konieczna. Rozpoczyna się od szczerej rozmowy ze sobą, zrzucenia wszystkich warstw powinienem i mógłbym. Uwalniając się od łańcuchów tych nadmiernych oczekiwań, odkrywamy prawdziwe jądro naszych najbardziej autentycznych aspiracji. Nie chodzi o bajkę, lecz o wyzwanie i czasami bolesną transformację. To odważne uznanie własnych niedoskonałości i ograniczeń życia. Prawdziwa magia dzieje się, gdy stawiamy cele zgodne z tym, kim naprawdę jesteśmy, a nie z tym, kim mówili nam, że powinniśmy być. Porzucenie nadmiernych oczekiwań to jak rozwiązanie węzłów, które łączą nas z pomysłami, które już nam nie służą. To uwolnienie nie tylko odciąża nasze ramiona, ale także otwiera nas na nieoczekiwane cudowności, jakie życie ma do zaoferowania. Stopniowo zwalniając się z iluzji, zaczynamy dostrzegać prawdziwe klejnoty ukryte w tkaninie istnienia.
Nawigowanie przez wzburzone wody życia z otwartym sercem staje się aktem odwagi i akceptacji. Każda fala, każde odchylenie staje się istotną częścią naszej podróży. Porzucając nadmiernie wysokie oczekiwania, robimy miejsce na docenianie autentycznych doświadczeń, gdzie piękno tkwi w nieprzewidywalności i szczerości drogi. Więc od teraz naprzód staw czoła swojej podróży z otwartymi oczami, bez więzów oczekiwań, które służą jedynie do ograniczania. Świętuj niespodzianki, ucz się z wyzwań i kontynuuj żeglugę z odwagą tego, kto uwolnił się od ciężaru nierealności. Podziel się swoimi refleksjami na ten temat w komentarzach i dołącz do nas w bardziej autentycznym i znaczącym podróżowaniu. Temat jedenasty. Unikanie plotek i rozmów negatywnych. W gąszczu ludzkich interakcji pokusa udziału w plotkach i rozmowach negatywnych może wydawać się szybkim sposobem na nawiązanie więzi. Jednak wbrew tej iluzji często odczuwamy niewygodę, jakbyśmy potykali się na niestabilnym terenie. Wybór pielęgnowania rozmów z życzliwością i integralnością to nie tylko strategia tworzenia pozytywnego środowiska, ale również decyzja głęboko zakorzeniona w budowaniu autentycznych relacji. Wyobraź sobie każdą rozmowę jak ogród, gdzie słowa są nasionami. Wybór pozytywnych i budujących słów jest jak sadzenie kwiatów, które z czasem rozkwitają w atmosferze zaufania i szacunku. Unikanie plotek nie jest jedynie powierzchownym gestem, lecz zobowiązaniem do szanowania naszej wspólnej ludzkiej natury. Zamiast karmić niekończący się cykl negatywnych pomruków, wybieramy być latarniami światła na morzu ciemności. Poprzez prowadzenie przykładem nie tylko unikamy negatywności, ale też oświetlamy drogę, aby inni mogli odkryć sposób na bardziej głębokie i autentyczne życie. Prawdziwa istota unikania plotek leży w uznaniu złożoności ludzkich emocji. Zamiast ulegać pokusie oceniania czy lekceważenia, wybieramy zrozumienie historii stojących za działaniami. Nasze słowa stają się mostami, nie murami, łącząc nas zamiast tworzyć bariery. Odrzucając udział w negatywnych rozmowach, kształtujemy świat, w którym empatia przeważa nad pogardą. Jest to wezwanie do komunikacji, która buduje, a nie niszczy. Za każdym razem, kiedy czujemy pokusę wkroczenia na błotnistą drogę plotek, zatrzymujemy się, rozważamy i wybieramy ścieżkę wybrukowaną szacunkiem. Dlatego jeśli jesteś tutaj, rozważając tę zmianę, to sygnał, że chcesz przyczynić się do budowania pozytywnego świata. Pozostaw swój ślad w komentarzach, dzieląc się tym, jak radzisz sobie w sytuacjach, które łatwo mogą przerodzić się w plotki. Subskrybuj, aby otrzymywać więcej pomysłów na istotne tematy takie jak ten i kontynuuj podróż ku autentycznemu i znaczącemu życiu.
Promowanie pozytywnej mentalności. W naszym procesie samoodkrywania i rozwoju osobistego wprowadzanie tych fundamentalnych zasad staje się latarnią, która prowadzi nas przez burzę życia. Promowanie postawy odpornościowej, empatycznej i pozytywnej to nie tylko wybór, ale decyzja, która istotnie kształtuje jakość naszego istnienia. Odporność staje się naszym tarczą przeciwko przeciwnościom, pozwalając nam stawić czoło wyzwaniom z odwagą i wytrwałością. Akceptując niedoskonałości i ucząc się na błędach, pielęgnujemy postawę, która ceni rozwój osobisty ponad nieustannym dążeniem do doskonałości. Empatia z kolei odmienia nasze relacje. Rozumiejąc złożoność ludzkich emocji, budujemy mosty, które wzmacniają nasze więzi. Wybieranie życzliwości zamiast pogardy w obliczu konfliktów tworzy atmosferę, w której zaufanie i szacunek kwitną, generując relacje bardziej autentyczne i znaczące. Zachowywanie pozytywnego podejścia to jak oświetlanie drogi życia. Porzucając nierealistyczne oczekiwania i unikając zbędnych porównań, świętujemy naszą jedyną podróż. Społeczne media, często źródło porównań i niezadowolenia, można podejść z intencją, pozwalając nam docenić naszą unikalną narrację, wolną od niekończących się porównań. Uwolnienie się od szukania zewnętrznego uznania to akt odwagi. Priorytetowo traktowanie dialogu wewnętrznego nad oceną zewnętrzną pozwala nam autentycznie żyć, kierując się naszymi wartościami i intuicjami. To podróż, by stać się mistrzami własnych historii, przepisując zasady gry na własnych warunkach, jak prawdziwi stoicy. Stawiając czoła pułapkom perfekcjonizmu, uznajemy, że życie, podobnie jak sztuka, jest bogatsze, gdy przyjmujemy niedoskonałość. Zmiana skupienia z bycia doskonałym na bycie doskonałym pozwala nam doceniać każde doświadczenie jako okazję do nauki, przyczyniając się do bardziej relaksującej i autentycznej podróży. Wreszcie, omijając plotki i negatywne rozmowy, wybieramy być latarniami światła w świecie często zakłóconym przez negatywność. Nasze słowa stają się nasieniami dobroci, uprawiając żyzną glebę, na której zaufanie i szacunek mogą zakwitnąć. Dlatego jeśli tu jesteś, czytając te słowa, wiedz, że zaangażowałeś się w podróż ku autentyczności, rozwojowi i łączności. Pozostaw swój ślad w komentarzach, dzieląc się, jak te zasady rezonują w twoim życiu. Subskrybuj, aby otrzymać więcej pomysłów i kontynuuj eksplorację rozległości stoickiej mądrości, gdyż podróż ku pozytywnemu nastawieniu to stałe zaproszenie do bardziej znaczącego życia.